Niemcy już szykują swoją bardzo silną koncepcję. Koncepcję federalizacji Europy, federalizacji Unii Europejskiej, czyli desuwerenizację państw narodowych. W jesienią 2021 roku została zawarta koalicja między SPD, Zielonymi i FDP. Powstał rząd kanclerza Olafa Scholza i w umowie koalicyjnej jest napisane expressis verbis, czyli wprost, że celem rządu niemieckiego jest stworzenie Europy Federalnej, czyli państwa, jednego państwa europejskiego o strukturze federacyjnej. Tam już nie będzie miejsca na polską politykę zagraniczną, ponieważ to Unia Europejska jako państwo ma mieć jedną politykę zagraniczną. A co łączy Polskę i Portugalię, prawda? To jak chcemy, żeby wyglądały nasze interesy? Kto ma bronić naszych interesów? I zgadzam się z panem także pod kątem energetycznym, ponieważ Niemcy przygotowują wielką transformację energetyczną. Próbuje nam się wmówić, że to dla naszego dobra powinno się badać nasz ślad węglowy. Jak państwo będziecie mieli zbyt wysoki ślad węglowy, a zapewne powstaną bardzo szybko aplikacje na smartfony, żeby to badać, bo ślad węglowy jak państwo wytwarzacie? Jedząc mięso na przykład. Za dużo państwo zjecie mięsa, to nie kupicie biletu na pociąg na przykład. Albo nie kupicie biletu na samolot. Mówi się o tym wprost dzisiaj na Światowym Forum Ekonomicznym w Davos, którego założycielem i prezesem jest Klaus Schwab, który absolutnie zorganizował takie forum, na którym mówi się o tych rzeczach wprost. Więc pytanie, jaka alternatywa? I dzisiaj musimy o tym mówić, no bo jeżeli ma być zrobiona transformacja energetyczna, w języku niemieckim Energiewende, i trzeba już teraz, natychmiast zamykać wszystkie kopalnie, najlepiej nie otwierać żadnych elektrowni jądrowych i czerpać energię tylko z wiatru, tylko z geotermii, tylko solarną, to pytanie, kto na tym najwięcej skorzysta? No ten, kto ma know-how, ten, kto ma technologię, a wiemy doskonale, że najlepszą technologię, właściwie jedyne technologie w pewnych sektorach ma kapitał niemiecki. I to kapitał niemiecki ma zamiar kolonizować na nowo to, co się nazywa w tradycji niemieckiej Mitteleuropą, czyli Europą Środkową, czyli zaplecze dla niemieckiego przemysłu, zaplecze dla niemieckiej gospodarki, tania siła robocza, półprodukty, jedna wielka montownia w postaci państw Europy Środkowo-Wschodniej, ale broń Boże, żadne wysokie technologie, broń Boże, własna samowystarczalność energetyczna. My śpimy na węglu, a zamykamy, niszczymy kopalnie. Pod czyje dyktando? Kto zniszczył pana posła ministra, byłego ministra rolnictwa Gabriela Janowskiego, który walczył o polski cukier? Okazało się, że te